Wiktor Szmulewicz.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie komisarzu, panie ministrze, szanowni państwo. Dziękuję bardzo, tutaj wszyscy dziękują sobie za, za pewne rzeczy. Ja chciałbym podziękować rolnikom na samym wstępie, że oni pierwsi podjęli kontrolę na przejściach granicznych i oni pokazali ten problem, bo gdyby nie reakcja chyba rolników wtedy, to nie wiem, czy by ta kontrola, różne rzeczy by wyszły. I to podziękować rolnikom za to trzeba. Bez względu, oni to robili z potrzeby i widzieli, co, co jedzie, ale i społecznie. Druga sprawa, yy, mówimy tutaj o tych, już nie chcę powtarzać o tych problemach, które mamy, ale dlaczego tworzymy takie systemy, no bo tutaj możemy mówić, że Unia nam stworzyła yy, plan strategiczny, różne ekoschematy i inne rzeczy, ale dlaczego na przykład przy pomocy tej, której mamy dostać, znów tworzymy plany, które znowu do spełnienia rolnik musi, różne rzeczy. A tak naprawdę wiemy dobrze, że jeśli jest to kwota dziesięciu miliardów złotych i tak naprawdę wszyscy ponieśli straty, czy, czy miał to hodowlę, czy te pasze spasł sam, czy nie spasł, to on poniósł koszty na wyprodukowanie jej i poniósł określone koszty. Czy nie można tego było? Przecież agencja ma pełną wiedzę, ile uprawiamy w Polsce zbóż, rzepaków, ile mamy sadów, owoców miękkich i innych. Rozdzielić to, tą pomoc na hektary może w poszczególnych wysokościach, na poszczególne uprawy. Przecież to byłoby proste. Przecież mamy pełne właśnie dane. To myśmy datę, plony, wszystko. Czy musieliśmy, panie, panie komisarzu, tak komplikować ten właśnie problem? Bo jeśli Unia tak tego chciała, no to może trzeba było. Czy nie można było tego normalnie uprościć? Druga sprawa, mówimy o sytuacji bieżącej, która jest. To mleko się już wylało. Ale czy mamy pomysł, co będzie za rok, za dwa? A może za rok może być gorzej, bo to wyborów może że nie być. I wtedy ta pomoc może być może bardziej trudna. I więc, więc uważam, że zastanowić się powinniśmy nad tym, dlaczego takie problemy wynikły z tym ukraińskim zbożem. Pierwsza sprawa. Oni to zboże produkowali zawsze i jakoś nam nie zakłócało tego rynku. Zakłóciło nam to, że zniknęły ich szlaki y, tranzytu tego właśnie zboża. Oni jednym, jedną częścią i dużą grą było, to było te Morze Czarne, porty tamte, ale drugim, i o tym trzeba było mówić cały czas, przez Białoruś do portów litewskich Kłajpeda.
I, i, i jeżeli zablokowano przez eksport przez Białoruś tranzyt, wtedy my powinniśmy, panie, panie komisarzu, Polski nie wiem, czy stać na to, czy nie stać, ale Polska może zyskać, tworząc tranzytowe szlaki komunikacyjne dla surowców z Ukrainy, które mają być wywiezione na resztę pozostałą część świata. Jak nie załatwimy tego, to, to, to te zboża i różne surowce, które mogły płynąć gdzieś indziej, a nie mają jak płynąć i nie mają możliwości wyeksportowania ich dzisiaj, to się rozlewa w naszych krajach. Ja nie chciałbym jako rolnik, producent czekać na to, co mi komisarz wy, wywalczy sto złotych, czy pięćset, czy tysiąc. Ja chcę normalnie funkcjonować na tym rynku i my tak chcemy. Żadnych jałmużnych nie chcemy. Jest to spowodowane kłopotami i to dzisiaj można to przyjąć, ale trzeba rozwiązań szukać takich, że zabezpieczą naszą produkcję rynkową. Przecież wszyscy mówią, że zapotrzebowanie na żywność świata będzie właśnie rosło. Zmienia się, się klimat, są części świata, gdzie się żywności produkować nie chce. Dzisiaj ten system, który mamy, nie chroniąc produkcji, a chroniąc nie wiadomo czego, będziemy, że tak powiem, skazani na to, że ta produkcja wygaśnie. Tak jak przy, przy reset, powinniśmy, panie doktorze tutaj, weterynarii, którym się znamy ba- bardzo dobrze i doskonale od wielu lat, zrobić reset w walce z A S F-em. Metoda, która od dwa tysiące piętnastego roku doprowadziła do tego, że A S F się ma dobrze, a nie ma stu tysięcy gospodarstw produkujących trzodę właśnie chlewną. I dzisiaj kłopoty zbożowe mamy także z tego powodu, że z dwudziestu milionów trzody chlewnej zeszliśmy do ośmiu. Bez względu na to, czy to było takie, czy było takie. To. Więc zastanówmy się nad tym, jak walczyć z A S F-em, a nie walczyć z chłopami, bo zostało pięćdziesiąt tysięcy gospodarstw produkujących dzisiaj trzodę. U mnie na wsi nie ma ani jednego już. Yy, I za chwilę bydło mleczne jeszcze w trzech gospodarstwach jest, ale za chwilę może go też nie być. I będziemy wtedy się za- zastanawiać, co z tym zbożem robić. Jak w, w owoce i warzywa też nie będziemy mogli przejść te gospodarstwa małe. To jaka jest propozycja? Co my mamy po prostu robić? I to liczę na perspektywę myślenia co za rok, co za dwa, bo wybory miną. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę.